Siema, siema, bratku, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie Glitch na Expa Fortnite. Zostaw łapeczkę, zostaw subika. Kiedy jesteś na mapie, jest to mapa typu Tycoon, kod do mapy masz u góry zero cztery pięć pięć cztery zero trzy sześć zero zero osiem zero. Kodzik również masz w opisie, więc możesz sobie go skopiować. Po co chodzi w mapie? No generalnie robimy sobie ulepszenia. No i za robienie ulepszeń dostajemy expa. Możemy sobie tutaj inwestować w jakieś budynki, możemy sobie tutaj równe, różne rzeczy, ponieważ jest to milioner tycoon. Czyli to, kim chcesz zostać w przyszłości. Chyba. Tak mi mówiła twoja mama. Eee, co? Nie, w każdym bądź razie tak, no za ulepszenia dostajecie tutaj expa, za robienie questów dostajecie expa. Oprócz tego tutaj macie yy, gifta, którego sobie dobieracie po czasie, który wam tam pokazuje. Teraz mamy recruiting an N P C, N P C around the map and bring to their coś tam. No i generalnie jak zrobimy sobie tego questa, no to dostaniemy sobie e, dodatkowego expa. No teraz widzicie, tu mam jakąś minigierkę, robię tak, D D, tak, cyk, cyk, no i za to dostaję kasę. Nie jak sobie to wyskilujecie, ale wiem, że pewnie dużo osób z was będzie to skillować. To łatwo nabijecie sobie poziom. Tak prawdę mówiąc, to nie zalicza wam błędu, więc możecie spamować po prostu każdy guzik i w ten sposób nabijacie poziom. Właśnie to odkryłem. Także, no, tak, tak to wygląda. Wystarczy spamować W A S D i dostajecie tutaj miliony pieniędzy. Eee, no, dobra, czekajcie, trzeba stąd wyjść. Jak się stąd wychodzi? Eee, nie umiem stąd wyjść. Dobra, mam jakieś e, tarapaty. O, wyszedłem, witam. No, no i mamy teraz kasę. No i teraz za tą kasę mamy tysiąc sześćset mamony, więc za tą kasę to ja sobie ulepszam tutaj. Dostaję za to dwa tysiące expa. E, tu mamy N P C slota, tak jak nam kazał quest. Tu mamy kolejnego N P C slota, no i tutaj musimy zrekrutować jakiegoś N P C-ta, więc idziemy sobie do N P C-ta. Mamy go eh, uderzyć, ale ja nie mam broni, więc biję go kilofem. No i nie wiem, jest ten N P C u nas, czy nie jest u nas? Chyba nie. A może my jakoś musimy go zrekrutować? No nie wiem. W każdym bądź razie zrobiliśmy questa, bo idę garaż, mamy kupić garaż. O, tu mamy gun. Aha, nie stać nas na guna. Dobra, no ale tu mamy pieniądze, tu możemy sobie ulepszyć dropper, dzięki czemu szybciej zarabiać. Tu mamy Earn to Money i tutaj za klikanie po prostu guzika dostajemy mamonę. To też jest spoko opcją. Tutaj znowu nam się kolejny gift odblokował, czterysta widzów. Eee, w ogóle lecę po sto tysięcy w tym roku, może się uda z waszą pomocą, więc zostawcie łapkę i zostawcie suba, proszę. Bardzo będę wdzięczny za to, bo fajnie było, bo marzenie z dzieciństwa spełnić.
No i czy ja tu dostanę coś dodatkowo? Okej, no i ulepszamy sobie kolejną rzecz i znowu dwa tysiące expa. Także dosyć, dosyć spoko. No teraz mamy teoretycznie broń, więc będzie nam łatwiej em, eliminować ziomeczków. No i dostał dziewięćdziesiąt. On się zatrzymał. A, możemy zrekrutować go. Okej, no to zrekrutowany. Tu mamy kolejnego ziomka. Ja nie wiem, czy on się zrekrutował i przyszedł do nas, czy nie. Mamy tu N P C slot. I ja nie rozumiem trochę, o co chodzi. Niby zrekrutowałem, a jednak nie zrekrutowałem i w sumie to nie wiem, o co chodzi. Jeszcze raz. No i klikam rekrut. Zrekrutowałem cię? O, zrekrutowałem go, okej. Okej, czyli musimy trafić tak centralnie w ten zielony. No i on teraz idzie chyba tu i pracuje dla nas. Myślałem, że to jest inna praca niż tańczenie na kamerkach. Ale okej, okej, nie będziemy wnikać. Nie będziemy wnikać. Dziwna sytuacja się tam wydarzyła. W każdym bądź razie no, mamy tutaj różne sposoby na nabijanie tego poziomu. Jak widzicie, ja już mam dwieście trzydziesty siódmy poziom, a wy napiszcie w komentarzu, ile brakuje wam poziomów, żeby odblokować nowego skina, bo mi szesnaście. No i co, ja się będę z wami żegnał, idę nabijać expa. Nie wiem, dlaczego ten N P C tam tańczy zamiast grać na tym komputerze. No trudno. Dzięki za film, trzymajcie się. Narka!